Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym pokazać Państwu, jak się robi wzór tak zwany warkocz, czy warkoczem, robótka robiona warkoczem. Warkocza robi się różnymi sposobami. Warkocze mogą być różne. Pomiędzy tym warkoczem mogą być też różne jeszcze pomiędzy wzory, żeby ta czapka nie była tak ściskająca, ponieważ warkocz troszeczkę ściąga. Dzisiaj pokażę, jak wygląda na przykład warkocz taki. Jest to prosty bardzo warkocz i mam nadzieję, że się Państwu spodoba. A więc przygotowałam już tutaj robótkę i wytłumaczę na podstawie tej właśnie robótki. Tutaj zaczynamy każdy wzór od jakichś tam lewych oczek, żeby uwydatnić te prawe oczka warkocza. I tak, ja zrobiłam tutaj dwa prawe, dwa lewe. To nie jest tak ważne, ale te dwa lewe i te 6 prawych oczek. One są nam najważniejsze dzisiaj. I jeszcze raz te lewe i 6 prawych. Dwa lewe, 6 prawych. I to przerobię, pokażę Państwu właśnie na tej robótce. Robię dzisiaj czapkę dla dziecka, dlatego chcę to pokazać. Podrobiłam troszeczkę, żeby pokazać właśnie, jak on się powtarza. U mnie będzie on się powtarzał jak gdyby co 4 razy przerabiam. I co 8 razy, jak przerobię 4 razy tam i z powrotem, muszę robić ten warkocz, czyli ten splot zmieniam, tylko oczka jak gdyby przekładam. To jest bardzo proste i tylko to się powtarza co 4 razy i tutaj raz się tylko zmienia, a tak wszystko robi się bardzo, bardzo łatwo, tym samym wzorem i nie trzeba bardzo dużo coś tam zmieniać, mimo że wygląda tak jakoś może skomplikowanie, zwłaszcza dla tych, co jeszcze nie robili warkoczem. Zaczynamy. Po prawej stronie będę powtarzać, co mam prawe, to prawe, dwa prawe i dwa lewe. I tutaj mam te 6 oczek. Proszę zobaczyć. Można zrobić tak, że spuszczać musimy zawsze, ściągnąć oczka, zawsze. I teraz tak, nabieramy te pierwsze 3 oczka I tutaj 3. I zmieniamy tylko kolejność, czyli te 3 przednie dajemy, już tu nabieramy, a te 3 tylne oczka nabieramy na ten drut i proszę zobaczyć, już jest warkocz, ale on jest jakby taki bardzo skręcony tu. A ja tutaj mam tak zrobione, że tylko środkowe 4 skręcam. Pokażę. I to nas dzisiaj będzie interesowało najbardziej. Nabieram znowu te 6 oczek. Będziemy przerabiać tylko te 4 środkowe, czyli pierwsze przerabiam. Ja mam bardzo grubą nitkę, która mi się składa tutaj z 3 nitek, dlatego muszę uważać, żeby jakaś nitka mi tutaj się nie ściągnęła. A więc tak, pierwsze przerabiamy, 4 ściągamy, ostatnie zostawiamy. I teraz te pierwsze dwa nabieramy jako pierwsze, a te dwa tylne tutaj, znaczy jako te pierwsze będą teraz. I tak on będzie wyglądał ten wzór. I przerabiamy. Raz, dwa, trzy i cztery. I to szóste oczko przerabiamy. Czyli pierwsze i szóste przerabiamy jak są, a te cztery po środku tylko je zmieniamy. Ściągniemy i zmieniamy kolejność oczek przerabiania. Dlatego zrobiłam takim wzorem, żeby Państwu pokazać. Jeszcze raz. Pierwsze ściągamy. Z tych czterech tylko będziemy robili ten warkocz, jakby zmianę. Proszę bardzo. Te pierwsze dajemy do tyłu. Te, co były z tyłu, dwa, nabieramy i nakładamy je na ten drut sam. Raz, dwa. I proszę zobaczyć, teraz przerabiamy też jako prawe oczka. Raz, dwa, trzy, cztery. To taka dziura będzie, proszę się tym nie obawiać, to tak ma być. I to szóste oczko również przerabiamy. I proszę zobaczyć, już mamy znowu ten wzór. Proste, ja myślę, że proste. A spróbuję jeszcze do końca parę razy pokazać na tej szerokości całej, żebyście mogli sobie utrwalić. Proszę zobaczyć, ten wzór już się ładnie kształtuje.
Znowu. I dla dziecka na czapkę już mogę zaraz zakończyć, bo to będzie małe dziecko. Zakańczam i już mam czapkę gotową. Po lewej stronie wszystko przerabiam tak jak jest, czyli 6 lewych będzie, 2 prawe, 6 lewych, 2 prawe, 6 lewych, 2 prawe. Tu nic nie zmieniam. Dlatego mówię, wzór wygląda ładnie, bardzo mało roboty jest przy tym, tylko tutaj ta zmiana, można powiedzieć, i resztę. Wszystko robimy tak jak jest. Pokażę jeszcze raz. Pierwsze ściągam, znaczy pierwsze przerabiam, 4 znowu ściągam. Muszę dokładnie zebrać. Raz, dwa i już przerabiam. Raz, dwa, trzy, cztery i to szóste przerabiam bez zmiany. Raz, dwa i jeszcze raz. Raz, cztery ściągam. Raz, dwa, raz, dwa i znowu raz, dwa. Tu mogę już od razu zacząć. Raz, dwa, trzy, cztery i to ostatnie końcowe również przerabiam. I raz, dwa i jeszcze raz może. Raz, cztery ściągamy, nabieramy te pierwsze dwa po kolei, dwa nabieramy i również po kolei. Raz i dwa. I znowu przerabiamy. Raz, dwa, trzy, cztery i to szóste. I te przerabiamy. I po lewej stronie wszystkie robimy, tak już mówiłam. Pierwsze zawsze ściągamy, gdzie prawe to prawe, a gdzie lewe te 6, 2, 3, 4, 5, 6, dwa prawe. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, za drut raz, za drut dwa, przed, raz, dwa, 3, 4, 5, 6. Za drutem w oczko, raz, za do oczka w oczko, za drut, ściągamy. I tak to dalej idzie. I tak przerabiamy 4 razy tam i z powrotem, po prawej stronie licząc. I proszę zobaczyć, tak ten wzór wygląda. Musimy zawsze mierzyć albo liczyć. Mierzymy od czubka do czubka, żeby była jednakowa długość. Czyli jeżeli tutaj mamy 4 cm, to tutaj musi być też 4 i tutaj też musi być 4. Tak? A więc mam nadzieję, że Państwu pokazałam i to będzie zaraz czapeczka. Zaraz będę zakończała z pomponikiem. Myślę, że Państwo zrozumieliście, jak robię. A więc dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do zrobienia. Możliwe, że Wam się będzie podobał ten wzór i możliwe, że do następnego filmiku. Do widzenia.